Mimo rezygnacji podsumowań tygodnia, dalej będziemy dla Was robić materiały na temat najciekawszych wydarzeń, a do takich niewątpliwie należy połączenie symbiota ze Świętym Mikołajem. Tak, tak, <laughs> nie przesłyszeliście się. Kto oglądał nasze ostatnie top 10, ten wie, że Mikołaj jest jednym z najpotężniejszych mutantów. Wychodzi na to, że czekają nas czarne święta. W tym roku święta Bożego Narodzenia w Marvel Universe będą dość dzikie. Nie tylko Knull, bóg symbiotów, w końcu przybędzie, aby najechać i podbić świat swoimi hordami symbiotów, ale nawet same święta mogą być zagrożone. Sprawi, że obaj będą musieli ratować Boże Narodzenie, ponieważ sam święty Mikołaj zostanie opętany przez symbiota Knulla. Ten zeszyt wyjdzie z umysłu pisarza Christophera Cantwella z grafiką Salvadora Larrocki w grudniu tego roku na okres Bożego Narodzenia. Cantwell jest nowym scenarzystą Ironmana we wszystkich trwających serialach od połowy września i przedstawi swoje nowe spojrzenie na Armored Avenger, a on sam wraca do podstaw. Będzie to współpraca z Doktorem Doomem, który jest określany jako wróg Ironmana, ponieważ obaj mieli dość burzliwą historię na przestrzeni lat we wszechświecie Marvela, co jednak może zbliżyć ludzi bardziej niż świąteczna radość. W ekskluzywnym wywiadzie dla CBR Cantwell był podekscytowany swoją pracą i historią, którą będzie opowiadana w King in Black, Iron Man, Doctor Doom, zeszyt pierwszy. Powiedział tak. Jako współpracownik Marvela, pisarz dla fanów postaci odzianych w zbroję, sprawia mi ogromną radość umieszczenie Ironmana i Doktora Dooma po jednej stronie. Jestem też zaszczycony, że mogłem wziąć udział w tak ogromnym wydarzeniu jak King in Black, gdzie mogę zrobić moje pierwsze crossovery. I to nie będzie tylko Battle Royale, przynajmniej nie pomiędzy Tonym i Wiktorem. Po raz kolejny będą musieli liczyć się ze swoimi podobieństwami i trudnym statusem wroga, gdyż zmierzą się z jedną z najgorszych groteskowości na zainfekowanej ziemi Knulla, Świętym Mikołajem. Jeśli święty ma zostać przejęty przez symbiota, wszystko schodzi na dalszy plan, a wszelkie urazy lub problemy osobiste będą musiały poczekać. Boże Narodzenie wymaga ratunku i koniec. Oto zdjęcie okładki nadchodzącego komiksu i jego oficjalny opis. Iron Man zaryzykował wszystko, by uratować Ediego Brocka, ale teraz pozostaje mu tylko poczucie winy, gdy odwieczny wróg, Doktor Doom, pojawi się zarówno ze słowami doradczymi, jak i ukrytymi motywami, będą zmuszeni do walki z aż nazbyt dobrze znanym widmem świątecznym, aczkolwiek teraz pokręconym i kontrolowanym z powodu niedawnej inwazji na ziemię ojca symbiotów. Gdy Iron Man i Doom walczą jako tymczasowi sojusznicy, ich nieoczekiwane spotkanie zarówno ze sobą, jak i przerażającą wersją świątecznej radości może ostatecznie ujawnić prawdziwe zamiary Knulla. Wszystko wskazuje na to, że w tym roku święta będą ciekawe nie tylko z powodu dylematu, czy spadnie śnieg, czy nie, lub z powodu premiery kolejnych Star Warsów. Czekacie na tę historię? Dajcie nam znać w komentarzach.